Las. Czy w lesie dzieją się rzeczy przerażające? Takie, które mrożą krew w żyłach? Oczywiście. Jednak nikt o nich nie mówi. Dla większości społeczeństwa las to oaza spokoju. Więc leśne opowieści rodem z horroru spowodowałyby, że ludzie na zawsze odwróciliby się od leśnych zwierzątek i roślinek, które w rzeczywistości potrafią być zabójcze. Ale oczywiście, takie sprawy zawsze zamiata się pod mech, a później wszystko zostaje na moim wierzchołku. Zresztą nieważne. Ostatnio przydarzyła mi się niesamowita przygoda. Widziałam, jak... O! Witam borową babusię! Jak tam zdrówko? Fajn! Dziękuję! Jestem durch na fleku. Chodź, kej chutko, musza obałczyć, chtoś ty. Sosna? No przecież sosna podokapowa. A, chojniak. Na kuliturze mieszkasz? Tak, rosnę sobie tutaj, na szkółce podokapowej. No sosen jest tak dużo, że normalnie igieł by mi nie starczyło, żeby wszystkie zliczyć. Oprócz nas, tworzących okap drzewostanu, pod nami rosną małe drzewka. A, drzewka. A jaki to je ort? Papla, jeglica, dąb? Buk, babusiu, buk! O Matko święto! Kiej! Nie ten buk! Te drzewka to buki. Małe buki. To cudowne obserwować, jak rosną. Jo, jo, tyś je chyba cichy nur. Woli czego ciągiem ciafrotasz? A tak po prostu. Ostatnio spotkałam konwalię i cisa. Rozmawialiśmy, plotkowaliśmy o tym i o tamtym. Byłam zaskoczona, że oni potrafią żyć tak spokojnie ze świadomością, że są potencjalnymi mordercami. No bo taka konwalia bardzo silnie działa na serce. Może doprowadzić do śmierci, szczególnie u dzieci. Wystarczy wypić wodę z wazonu czy zjeść kilka jagód. Albo Cis. No nie bez powodu nazywany jest drzewem śmierci. Wszystkie jego części, oprócz osnówki, są silnie trujące i zabójcze. Ciekawe, prawda? W lesie potrafi być naprawdę niebezpiecznie i mrocznie, ale spokojnie. Nie! Dłużej tego nie wytrzymam! Przecież one były takie malutkie. Nie zasługiwały na taki los. Nikt nie zasługuje. Kto? Kiej! Zniknęły tak nagle, a ja nic nie mogłam zrobić. Była noc. Gdybym tylko wiedziała, że coś się stanie, przecież bym czuwała. Nie pozwoliłabym im zniknąć. Były takie piękne, żeby został choć jeden buk. O Matko Święto! Kiej! Nie ten buk, babusiu! Babusia w ogóle mnie nie słucha. Co? Ja właśnie o tym mówię. Ja tu się uzewnętrzniam, opowiadam o swojej tragedii. Przeżywam ją jeszcze raz. Me zbolałe serce krwawi. Ja już nie mam uczuć, ja już nic nie czuję. Nic. Chodzę, szukam pomocy, co w przypadku drzewa trzeba przyznać, że nie jest takie proste. Ale wszyscy są tacy sami. Wszyscy. Po prostu gałęzie opadają. Czy szukałam pomocy u innych? Nie, nie szukałam. Ale czy to jest teraz takie istotne?
Jo, jo, ciafrota i dali, ino ruk cuk.
Następnego dnia wstałam trochę wcześniej niż zwykle. Chyba miałam jakieś przeczucie. Kiedy otworzyłam oczy, zobaczyłam coś strasznego. Właściwie nic nie zobaczyłam. Wszystkie buki zniknęły.
Za jasnego? O szarku się to działo?
No, jak jeszcze było jasno, to one rosły tam, gdzie rosły. Później nie wiem, spałam. No i zaczęłam się zastanawiać, co się stało. Pomyślałam, że może ktoś je wyciął, ale przecież one były takie malutkie. Ich wycięcie byłoby bez sensu. Temu, kto to zrobił, też chętnie wycięłabym serce. Znaczy, wierzyłabym, że ma dobre serce i naprawi swój błąd.
To cieleśny nie je gapami futrowany. Nie wysłałby klafciarzy na tako klaftę i to jeszcze o szarku.
Pomyślałam, że może jakieś łobuzy powyrywały drzewka. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak trzeba być człowiekiem, żeby zrobić coś tak bestialskiego. Gdybym takich dorwała, to bym powiesiła ich na gałęzi. Znaczy, pogroziłabym gałęzią. No do jasnej sosenki! Przecież zostawiliby po sobie jakieś ślady. A tu nic.
Jo, jo, lumpy jo.
No właśnie, strasznie to wszystko dziwne. Pomyślałam też, że może po prostu zostały przeniesione. Przecież taka szkółka jest tylko czasowa, więc może znalazły nowy dom? Ale tak się nie robi! Byłam dla nich jak matka, jak przyszywana, rodzona matka. Nie mogli odejść bez pożegnania. Jestem taka samotna. Nikt mnie nie słucha. Babusiu, a co ty o tym myślisz? Babusiu? Babusiu? Zasnęła. A może to wszystko też był tylko sen?